Wciąż zadziwiamy Was spektakularnymi trikami. A w dzisiejszym odcinku dowiecie się, jak zjeść kawałek pizzy i jednocześnie zostawić go w całości, jak przekłuć gardło rurką i nie poczuć bólu oraz jak zmienić zwykłą kartkę w cukier puder na ciasto. Psst, nie zauważyłeś niczego niezwykłego? Moim zdaniem one cię obserwują. Powiedz, jak odtworzyć iluzję optyczną zwierząt, które po prostu nie mogą oderwać od ciebie wzroku. Wydrukuj specjalne zdjęcie krokodyla. Wytnij dokładnie wzdłuż konturu. Zegnij części obrazu w ten sposób. Stworzą podstawę figury. Teraz zrób pysk. Głowa powinna mieć taki kształt. Postaw stanowisko obserwacyjne na stole. W jakiś sposób ta ekipa przypomina mi grupę starszych pań na ławce. O tak, tak samo bacznie cię obserwują. Moim zdaniem znajoma próbuje nadać nam sygnał SOS. Nie może nam tego powiedzieć, bo w jej języku jest drut. Aby stworzyć taką iluzję, potrzebujesz elastycznego drutu. Weź mały kawałek i wegnij go na środku, tworząc takie wycięcie. Umieść drut na języku, a psik! Jedno mocne kichnięcie i przyjaciółka pozbywa się bolesnego kawałka metalu. Bądź zdrów, kochana! Pamiętaj, by zdezynfekować drut przed dowcipem. A teraz zaszokuj przyjaciół, zrywając skórę z dłoni. Cienka warstwa skóry usuwa się równomiernie. Jak to się dzieje? Czy to są konsekwencje niebezpiecznego oparzenia słonecznego lub rzadki rodzaj alergii? Nie, sprawcą tego niezwykłego efektu jest zwykły klej PVA. Wyciśnij klej na dłoń i równomiernie rozprowadź grubą warstwę na dłoni. Po wyschnięciu klej traci bogaty biały odcień i staje się całkowicie przezroczysty. Dobrze, że są znajomi, którzy nie wiedzą o tak prostych, ale skutecznych trikach. Pizza przyjechała, a goście się spóźniają, ale to włoskie arcydzieło ma taki kuszący aromat. Podpowiemy, jak zjeść kawałek pizzy, żeby nikt się o tym nie dowiedział. Pokrój pizzę tak, aby na środku powstał cienki pasek. Zrób tak samo po drugiej stronie. Przenieś na talerz kilka kawałków. Zbierz razem trójkąty pizzy. Średnica pizzy nieco się zmniejszyła, ale czy ktoś mierzy ją linijką? Jak zwykle pokrój pizzę. Voila, nikt nie zauważy brudnej sztuczki. Bon appétit, mon ami!
Tak bardzo lubię chipsy Pringles, że jestem gotowa nosić je na samych czubkach palców. Też chcesz nauczyć się tego? Oto jak to zrobić. Będziesz potrzebował zwykłej cienkiej nici. Odetnij kawałek nici i przymocuj ją do wewnętrznej strony tubki. Zamknij wieczko, pozostawiając część nici na zewnątrz. Jeśli włożysz palec w pętlę, tubka z pewnością się utrzyma. A kolejna sztuczka na pewno przypadnie do gustu fanom mocnych wrażeń. Używając zwykłej plastikowej słomki, przebij gardło. Czy to cię nie boli? Jeśli znasz sekret tej sztuczki, to wszystko przejdzie bezboleśnie. Odetnij mały kawałek słomki i umieść go w ustach za dolną wargą. Używając języka, umieść kawałek pionowo. Tylko uważaj, aby przez przypadek go nie połknąć. Nawet nie masz pojęcia o właściwościach kart do gry. Teraz zdradzimy wszystkie sekrety. Przyłóż nożyczki do karty. Trzyma się ich jak namagnesowana. Nie wiedzieliśmy, że zwykła szóstka pik posiada tak potężny ładunek magnetyczny. Pokaż widzom, że w samej karcie nie ma tajemnicy. Zgadza się, ponieważ rozwiązanie nie znajduje się w karcie, ale w mini magnesie. Tak mały magnes można niezauważenie schować w dłoni. I równie niepozornie wysunąć z tyłu karty. Klucz nie jest oczywiście złoty, ale trik z nim będzie wręcz genialny. Klucz znika, zanim zdążysz powiedzieć bada bing, bada bum. Oto jeden mały, ale pomysłowy sekret. Potrzebujemy silikonowej bransoletki, gumki i samego klucza. Jeden koniec elastycznej opaski jest przywiązany do bransoletki, drugi jest przymocowany do dziurki od klucza. Załóż bransoletkę i zaciśnij gumkę. Rozłóż palce. Klucz odbija się i chowa w trzewiach rękawa. Wow, ile tu słodyczy i cukierków! Już dobrze, teraz będzie ich jeszcze więcej. Połóż dwa cukierki na stole. Przykryj je doniczką. Rośnijcie maluchy, bądźcie małe i duże. Podnieś garnek. Nie wzrosła wielkość słodyczy, ale ich liczba. +1. Sekret polega na przytrzymaniu cukierka przy ściance garnka, aby niezauważalnie wrzucić go do środka. A teraz pokażemy trik z przejściem przez linę. Włóż linę do dziury w karcie i rozciągnij ją za pomocą swoich pomocników. Rzuć chusteczkę na linę. Cisza, pod chusteczką dzieje się magia. Oderwij materiał i pokaż kartę zdjętą z liny. Bez względu na to, jak ją przekręcisz, karta pozostanie nienaruszona. Do tej sztuczki potrzebujesz dwóch identycznych kart z dziurą. Musisz szybko i dokładnie działać pod przykryciem szalika. Oderwij kartę od sznurka, złóż ją i schowaj w rękawie.
Zdobądź nową kartę z drugiego rękawa. Trochę oszukujemy, ale co to za efekt? Ujawnimy jeszcze jedno tajemnicze zniknięcie. Wrzuć kostkę do kubka. Spróbuj ją wytrząsnąć, ale zamiast tego otrzymasz kredkę świecową. Coś tu jest nie tak. Do tej sztuczki potrzebujesz papierowego kubka, ołówka i kostki do gier stołowych. Wytnij okienko w kubku i włóż do niego ołówek. Wrzuć kostkę do kubka, dociśnij ją palcem do dna. To prosta, ale zabawna sztuczka. Na podobnej zasadzie opiera się nasza następna sztuczka. Potrzebujesz małej kostki Lego i papierowego kubka. Wrzuć kostkę do kubka i natychmiast potrząśnij nią w dłoni. Zaciśnij dłoń w pięść i odwróć filiżankę do góry nogami. Rozłóż pięść, a ręka jest pusta. Przebiegła kostka Lego ukryła się pod kubkiem. Jak się domyślasz, sekret kryje się w wyciętym oknie, które zrobiliśmy wcześniej. Dociśnij kostkę do dołu i zostaje w kubku. Król diamentów zmienia się w słodkie konfetti i nic na to nie poradzimy. Wytnij kawałek foamiranu według rozmiaru karty. Przymocuj foamiran do koszulki z karty. Poszukaj czarnego tła i zaopatrz się w proszek cukierniczy. Odwróć kartę i jednocześnie rozrzuć słodkie figurki. Czarna koszula sprawia, że karta jest niewidoczna. To jest kolorowe, słodkie i skuteczne. A teraz zaskoczmy Cię niezwykłą iluzją 3D. Widzisz, kostka jest na kartce papieru, ale nawet własnym oczom nie zawsze można ufać. Jest to typowy przestrzenny wzór. Wygląda duży tylko pod pewnym kątem. Narysuj linię na arkuszu. Narysuj kwadrat na dole linii. Narysuj mniejszy kwadrat na górze linii. Połącz rogi figur liniami. Pogrub linię tak jak pokazano na rysunku. Za pomocą ostrego ołówka narysuj kostkę 3D w pobliżu postaci. Połącz ze sobą twarze postaci. Narysuj linię markerem. Powoli obracaj wzór i cieszy się niesamowitym efektem 3D. Jak mówią, piękno jest w oczach patrzącego. Do następnej sztuczki potrzebujesz słomki i kart do gry. Wyjmij kilka kart stali i połóż je na opakowaniu. Zamocuj słomkę na górze. Wyciągaj karty pojedynczo, a słomka trzyma się bardzo pewnie. Sekret triku kryje się w stosie miniaturowych magnesów ukrytych w słomce. Po drugiej stronie kartonowego opakowania jest przyciągająca para. I to cały sekret. A do tej sztuczki potrzebujesz plastikowego kubka i zwykłej monety. Pobaw się monetą i postaw kubek na stole. Kontynuujmy przenoszenie monety z ręki do ręki, ale w pewnym momencie ona znika. Podnieś kubek. Oto nasz uciekinier.
Sekret polega na dyskretnym upuszczeniu monety na stół i przykryciu jej kubkiem. Aby na chwilę odwrócić uwagę, udawaj, że bawisz się monetą. To sztuczka rąk i niczego więcej. Jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki w pustych rękach maga pojawia się jaskrawa różowa chusteczka. Taki trik można odtworzyć za pomocą zwykłej gumki. Zarzuć chusteczkę na gumkę, załóż gumkę na środkowy palec, pociągnij i schowaj chusteczkę w zagięciu łokcia. W odpowiednim momencie wyciągnij rękę. Chusteczka wyskoczy na twoją dłoń. Stwórzmy efekt lewitacji karty. W rzeczywistości jest to bardzo proste. Przyklej do małego palca odrobinę dwustronnej taśmy. Trzymaj ręce w ten sposób. Porusz małym palcem. Karta unosi się w powietrzu. To łatwa sztuczka dla początkującego magika. Który trik podobał Ci się najbardziej? Obserwujące małe zwierzątka? Zdejmowanie skóry z dłoni? Czy sztuczka z pojawieniem się pysznych słodyczy? Podziel się wrażeniami w komentarzach pod tym filmikiem. Polub i zasubskrybuj Trum Trum. Nie zapomnij kliknąć w dzwonek, aby nie przegapić naszych nowych filmików. A my już kręcimy dla Ciebie nowy super filmik.